Siemanko, z tej strony Alexinio, a przed nami kolejny odcinek już z trzeciego sezonu kariery Hertą Berlin. Przed nami mecze z Sevillą, oczywiście w pucharze przedsezonowym. Jesteśmy po pierwszym spotkaniu z, z Arsenalem, jeżeli mnie pamięć nie myli, które wygraliśmy trzy do jednego, także liczymy na to, że z Sevillą będzie powtórka. Tym razem też jako teoretycznie goście zagramy, no bo jednak to w FIFA ma znaczenie. Elanga za Lukebakio wskoczy przed tym spotkaniem, Kai Wagner za Szmyda, wskoczy również Lindelof za Andersena i do środka no nikt, nikt nie wskoczy niestety, bo nikogo jeszcze nie mamy, ale za Beyera wskoczy Adeyemi. Zobaczymy, jak nasze nowe nabytki się spisują w boju. A ja Was zachęcam do subskrybowania mojego kanału, ponieważ coraz większymi krokami zbliżamy się do sześciuset subskrypcji, a my niestety remisujemy z Sevillą jeden do jednego. Mikkel Damsgaard dla nas, dla Sewilli Politano. Bezbarwny mecz wszystkich tak naprawdę poza Damsgaardem, który zdobył gola. No ale okej, umówmy się, że z Sevillą remis, teoretycznie jeszcze na wyjeździe, nie najgorzej. Mimo to i tak musimy kupić przynajmniej jednego środkowego pomocnika do rotacji. No i kandydatów mamy wielu. Tak na dobrą sprawę. No już tutaj przechodzimy do centrum transferowego. No bo musimy zerknąć na naszą listę życzeń. No i przechodzimy do S P-ków. Tutaj mamy stoperów, wszystkich obrońców. Jak widzicie, mamy ich wielu. No i mamy S P D. Hjulmand, no to taka głęboka rezerwa, ale myślałem na przykład nad Salihem Özcanem. Co to jeszcze jest Sadilek? No nie, Niklas Dorsch oczywiście. Wielokrotnie już rozmyślany przez nas w tej karierze. No i tak naprawdę reszta to już są same S P-ki, tak? Zwłaszcza gdzieś tutaj Verman fenomenalnie się prezentuje, ale niestety P S V go nie chce wypuścić. Jest Donny van de Beek, którego może nam by Manchester United dał. Jest Hakan Çalhanoğlu, którego bardzo bym widział w Hercie. Nie wiem czemu, ale tego Hakana sobie jakoś ubzdurałem. Jest też Florian Neuhaus. No i myślę, że na tej trójce głównie się będziemy skupiać. Spróbowałbym Hakana Çalhanoğlu. Ktoś doświadczony by nam się też przydał mimo wszystko. No a za Sambiego Lokongę mógłby na pewno gdzieś tam wskoczyć. Także próbujmy. Emre Can niestety już znalazł zatrudnienie w Monzie. No szkoda, przespaliśmy chyba dobry moment na tego zawodnika, ale okej, najpierw próbujemy Hakana Çalhanoğlu. czterdzieści milionów, nie, nawet nie zaproponujemy za Hakana. Za Hakana zaproponujemy trzydzieści sześć milionów, może się zgodzą. O, zmarnowali na nas tylko czas, okej. Myślałem, że gdzieś tu możemy troszkę niżej łapać ten pułap cenowy, no ale przeliczyliśmy się, możemy sobie to otwarcie powiedzieć. Także przechodzimy znowu do S P-ków. No Donny van de Beek, kolejny zawodnik z Bayern, z Bayernu, z Manchesteru United.
Ciężko mi powiedzieć szczerze, czy to dobrze, czy to źle. No z B V B no to możemy znowu wyciągnąć yy, też kolejnego zawodnika. No jest Flo Neuhaus, dwadzieścia siedem lat, dalej, dalej młody, dalej do rozwoju. No i jest też Salih Özcan. I chyba ten Salih Özcan najlepiej wygląda. Raz i finansowo, dwa overall. Yy, my gramy zresztą na S P D-ków, tym bardziej nam to jest na rękę. Także Salih Özcan, dwadzieścia osiem milionów na stole. Oni chcą Kaja Wagnera i sześć milionów. Yy, nie, Kaja Wagnera wam nie damy. Nie chcę, żeby on był u rywala naszego w Bundesliga. dwadzieścia osiem, proszę bardzo, jeszcze raz. To uczciwa propozycja, także super. No tak naprawdę przynajmniej dwanaście milionów mniej niż za Hakana Çalhanoğlu. A tutaj jednak też Turek, ale no cztery lata młodszy i też nam bardziej pasuje pod koncepcję zespołu. Ważny piłkarz, pewnie nie chciał być kluczowy, nie, ważny, okej. Czteroletni kontrakt, jak najbardziej, tak bez klauzuli odstępnego, perfetto. czterdzieści siedem i pół tysiąca, no to są naprawdę niewielkie pieniądze. No, mimo wszystko pięćdziesiąt dwa to też niedużo. Także witamy Saliha Özcana u nas w Berlinie. Tu jeszcze mamy yy, cutscenkę z odejścia Eichbergera do Toronto. A ja chciałbym zobaczyć cutscenkę z przyjścia naszego nowego nabytku, ale niestety nie będzie tego filmu, bo Eichberger był pierwszy po prostu. Także Salih Özcan do nas dołącza. Kolejny zawodnik z Dortmundu. No, rozkupujemy trochę tą Borussię, no ale to też dla nas jest na korzyść. Zobaczmy sobie Saliha Özcana, jak on się prezentuje. No fajnie, miło słuchać, <laughs> że miło słyszeć, że mamy kolejne wzmocnienie. Oczywiście plan rozwoju dla młodego Turka, znaczy młodego, no w pełnym wieku jeszcze tak naprawdę. Dla Turka musimy dać. Wydaje mi się, że ma szansę, żeby wygryźć Lokongę. No ale o tym się przekonamy. Przechwytujący pomocnik, no już niestety nie będzie jakiegoś stricte rozwoju reprezentanta Turcji. No dobra, na ławkę go wrzucimy na spokojnie. Na ławeczkę za Martona Dardaja, no niestety. Czasy się zmieniają, że tak powiem, i Marton niestety już wypada ze składu nawet. No ale to spokojnie, przyjdzie liga, przyjdą kontuzje i tak naprawdę zawodnicy będą nam potrzebni ci z rotacji, a przynajmniej mecz z Atletikiem Bilbao. Mamy kolejne odejście, tym razem jest to kto? Czy znowu się coś zacięło i po raz kolejny to samo. Po raz kolejny widzieliśmy Eichbergera. Ngankam dostaje ofertę dwanaście milionów sześćset tysięcy od Ajaxu Amsterdam. No i my jak najbardziej się na to zgadzamy.
No a tak jak mówiłem, przed nami mecz z Atletikiem Bilbao. A już gdzieś tam na horyzoncie pojawia się Bayern Monachium z Superpucharem Niemiec. A Everton przychodzi po Kaja Wagnera. My to akceptujemy, trzydzieści jeden milionów piechotą nie chodzi. Wypożyczenie Gabriela Czecha do Pizzy, Pizy, także jak najbardziej. No a Mikkel Damsgaard może iść do Liverpoolu. No i tu niestety przychodzi zespół, który no weźmie nam tego zawodnika, no nie ukrywajmy, tylko nie za takie małe pieniądze, czterdzieści trzy miliony, no fajnie, że to jest powyżej jego wartości, ale to jest za mało powyżej jego wartości. Macie Bellinghama, macie Milinkowicza Sawicza, ale czy macie kogoś, kto by nam pasował? Teoretycznie Sepp van den Berg, ale nam jest niepotrzebny. Na bok obrony też niestety nikt, a w ataku też niestety nikt. No, Glatzel za słaby. No skrzydło Gakpo, no ale raczej takiej <laughs> wymiany nie będzie. No dobrze, Jurgen, powiedz mi, co powiesz na pięćdziesiąt milionów po prostu. Prosto z mostu, czterdzieści trzy. Poszedłeś, nie, nie poszedłeś do góry, no to czterdzieści siedem. Oj, czterdzieści siedem, nie, nie sto czterdzieści siedem. czterdzieści trzy, dalej się upierasz przy tym jak osioł. To czterdzieści pięć, czterdzieści cztery. O każdy milion się będziemy kłócić. No i Liverpool się finalnie zgadza. Yy, także najprawdopodobniej Mikkel Damsgaard opuści nasze szeregi i będziemy musieli szukać kolejnej gwiazdy tak naprawdę, no bo nie ma się co tutaj oszukiwać, ale Damsgaard jakąś naszą gwiazdą był, czy no, na razie jeszcze jest. I w sumie może zagrać ostatni mecz w naszych barwach. Zagrasz go na lewym skrzydle za Lukę Bacchio, za Bejera nikt nie wchodzi, bo Kluivert chciałbym, żeby zagrał. Także szybka symulacja i z Bilbao przegrywamy dwa do trzech. Kluivert z bramką, Burkardt z bramką, Blado wypadł Lokonga i Baku. Również Krejci i Andersen blado wypadli. Yszczan w debiucie pięć dwa. No, komedia troszkę, no ale co zrobić? Co zrobić? No niestety takie, tak to wygląda, ale liczymy na to, że w lidze będziemy lepiej wyglądać, tak? Przynajmniej ten cel, jakim jest Mistrzostwo Niemiec, osiągniemy. A tutaj jeszcze wypożyczenie z Sandberga do Young Boys Berno. Okej. Ngankam został sprzedany do Ajaxu, spoko. Jeden zawodnik z głowy zawsze. Nie będzie siał fermentu. No tutaj widzimy chyba Ngankama właśnie, tak jest, do Ajaxu Amsterdam. W pierwszym sezonie nasz podstawowy zawodnik, daliśmy mu szansę rozwoju. No niestety w drugim sezonie już przyszedł Burkardt, już przyszli lepsi zawodnicy. No a po naszego Andersena przychodzi Newcastle United. No i to No i teraz właśnie, czy patrzymy na realia rzeczywiste, gdzie Newcastle naprawdę mogłoby Andersena wyciągnąć? Wydaje mi się, że tak. Po prostu tylko zlecimy negocjacje, żeby za tak niskie pieniądze Andersen nie był sprzedany. No i cóż, pożegnamy też Duńczyka. Także nasza duńska kolonia zamyka się po prostu. Bo i Damsgaard najprawdopodobniej odejdzie. I odejdzie teraz Andersen. No właśnie, chyba Damsgaard już nam odchodzi. Tak jest. Mikkel Damsgaard w Liverpoolu. Także naprawdę, z jednej strony, no szkoda, że tracimy bardzo ważną postać w zespole. Z drugiej strony fajnie, że zawodnicy Herthy idą w świat i dla nas to też jest promocja. No jednak jesteśmy zespołem bundesligowym, który no gdzieś tam aspiruje na pewno do bycia top, ale no tak jak widzimy na tych cutscenkach, Damsgaard no ładnie się całkiem prezentuje w koszulce Liverpoolu. No co tu dodać więcej? Nawet jeszcze raz coś chciałbym zobaczyć. O, Mikkel Damsgaard tutaj na tle Anfield, Sir Ken Dalglish Stand. No, co nam pozostaje? Tylko życzyć powodzenia naszemu już byłemu zawodnikowi. Winkler może odejść do Middlesbrough. Czech dogadany wypożyczenie. Także panie Gabrielu, jak najbardziej pana wypożyczymy na rok do Pizy. No i teraz pytanie, czy odejdzie też Joachim Andersen? Joachim Andersen aż taką pierwszą planową postacią nie jest. Gdyby to chodziło o Krejciego, bym się kłócił na pewno z tymi zespołami. Krejciego bym nie chciał puścić, no ale Andersena mi jakoś nie szkoda. Kai Wagner odchodzi do Evertonu za trzydzieści jeden milionów, także kolejny gdzieś nasz były podstawowy zawodnik opuszcza Hertę. Sandberg dogadane wypożyczenie, super. Niezmiernie mnie to cieszy. Czekamy na rozwój sytuacji z Andersenem, no bo wychodzi na to, że troszkę naszą Hertę rozkupią, ale nie ma się co dziwić. No i teraz, proszę Państwa, przyszła oferta za zawodnika, którego nie chciałem puścić. Real Madryt przyszedł po Krejciego, siedemdziesiąt milionów na stół. Jest to oferta z tych nie do odrzucenia, ale my ją ponegocjujemy, bo siedemdziesiąt milionów to jest mało za takiego zawodnika jak Krejci. Dajcie troszkę więcej, dajcie te przynajmniej siedemdziesiąt pięć, może dacie więcej, czemu nie? No jest to nasz kapitan, jest to zawodnik, który z Hertą się utożsamia na pewno, no ale jeżeli przychodzi Real Madryt, no to nam nie wypada się przeciwstawiać takiemu klubowi po prostu, tak, no. Jest to marka, do której my na pewno aspirujemy, ale no niestety dalej nam troszkę daleko do niej. Bednarek do Ajaxu Amsterdam, w porządku, czternaście baniek, jak najbardziej yy, możemy go tam puścić.
Zobaczymy, bo przed nami super puchar Niemiec, który byśmy mogli też przy okazji wygrać. Dodatkowo jeszcze Czech na wypożyczenie. Gabriel do tej Pizy nam odchodzi. Jak najbardziej się z tego cieszymy, no bo nasi młodzi zawodnicy mogą się rozwijać w bardzo fajnych ligach, tak? Czy gdzieś tam w Turcji, czy gdzieś we Włoszech. A do nas przychodzi odpowiedź od Realu Madryt, że Krejci nie odejdzie do Realu. No ja go nie sprzedam za mniej niż te siedemdziesiąt pięć, bo uważam, że siedemdziesiąt milionów to jest za mało, no wartość sześćdziesiąt pięć, no to szanujmy się, ale, ale no naszej gwiazdy za takie małe pieniądze nie wypuścimy, zwłaszcza że ten zawodnik i overallowo wygląda świetnie i gdzie nie pójdzie tak na dobrą sprawę, no to będzie liderem. Także chciałbym go tutaj dalej trzymać u siebie, ale oczywiście nie za wszelką cenę, no bo to też sensu by nie miało. Ale my mamy jednak aspiracje takie, żeby powalczyć o mistrza Niemiec, powalczyć o e, jakieś sensowne miejsce w Lidze Mistrzów. Także no też naszych największych gwiazd za wszelką cenę nie możemy wypuszczać. Ale okej, mamy mecz z Bayernem Monachium w Superpucharze Niemiec. E, zmiany w składzie będą, chociażby dlatego, że przecież wyjechał nam nasz były już zawodnik Mikkel Damsgaard. Wskoczy tam Elanga. Elanga czekał też na swoją szansę. Wskoczy nam Lindelöf za Andersena, który no raczej już w naszych barwach może nie zagrać. Także dobrze, ruszamy na mecz z Bayernem. Pokaż najlepsze akcje. Jak najbardziej tak. Chciałbym, żeby to trofeum u nas było w naszej gablotce trenerskiej, jaką ma Miro Klose. Na razie tylko przecież D F B Pokal posiadamy, no a jednak Super Puchar Niemiec to też kolejny tytuł. Gramy chyba na Borussia Park, z tego co widzę. Von Invest Weserstadion, czyli gramy w Bremie. Okej, w Bremie jest Super Puchar rozgrywany. Wydawało mi się, że zawsze był na Olympia Stadion, ale poprawcie mnie, jeżeli się mylę. No dobrze, Hertha rozpoczyna. Burkardt, no ale już niestety Bayern z szansą na dośrodkowanie. Trochę ciężko z tym dośrodkowaniem, jeżeli Bayern jest na swojej połowie jeszcze. Ale okej, Sergio Canales, już zatrzymany przez Emilio Szmyda. No i Bayern znowu w ataku, dwudziesta pierwsza minuta. Czy złapiemy tą piłkę? Nie, Vlahović wycofuje do Canalesa. Canales. Widzę, że to chyba jest nowy playmaker Bayernu, ale tutaj chyba Kamada zepsuł to podanie i je przejął yy, Lokonga albo Krejci już. Nieważne, jesteśmy przy rzucie rożnym. My wiemy, jak chcemy wrzucać. Lukebakio.
Ale było blisko Beyer. Piłka była na pewno dobrze bita. Burkardt. Krejci. Krejci z fałsza łapie Manuel Neuer. No i Bayern Monachium z szansą na kontrę. trzydziesta szósta minuta. Z kontrą nie wiemy, kto wychodzi. Mane, okej, to już wiemy. Wychodzi Sadio Mane, Sadio Mane do Vlachowicza. No Vlachowicz w Bayernie myślę, żeby nawet pasował. No ale nieważne. Traci piłkę, Elanga mu zabiera. Bayern Monachium, czterdziesta szósta minuta, rzut rożny. Czy my kiedyś będziemy mogli mieć jakąś fajną sytuację poza jednym rzutem rożnym? Czy to w tym spotkaniu na tym się skończy? Panie Canales, pan wrzuca, bo czas nam leci. I tak wam odbierzemy tą piłkę. No i mamy siedemdziesiątą drugą minutę. Atak Herthy Berlin w końcu. Anton Stach przy piłce. No tylko właśnie, fajnie jakbym mógł nad nim jeszcze mieć kontrolę tam, gdzie on biegnie. Krejci. Emiliano Schmidt. Salih Özcan wszedł, turecki środkowy pomocnik, czyli mamy taki tak naprawdę już prawdziwy debiut w barwach Herthy. Burkardt rozszerza do Elangi, ale Elanga jest niestety wycięty przez Anthony'ego Davisa. osiemdziesiąta piąta minuta, szansa na dośrodkowanie yy, starej damy z Berlina. No i Salih Özcan, dobre zgranie, nie, łapie to Coman. No generalnie jakbyśmy nie zagrali, to i tak by nam zabrał tą piłkę prawy pomocnik Bayernu. No i w regulaminowym czasie gry zero do zera i rzuty karne. Także no, yy, zaczyna się robić coraz ciekawiej w tym meczu. Szkoda, że mieliśmy pół akcji tak naprawdę. No ale okej, Luke Bacchio. Luke Bacchio strzela. Po prostu strzela. Neuer się mija. Canales broni Van der Voort. Dobrze zaczyna Hertha, no ale jak teraz? Teraz Neuer, mimo że strzelałem w lewo, poszło w środek. Okej. Vlahović. Vlahović rozerwał wnet siatkę. Ridle Baku. Znowu broni Neuer, poszło znowu w lewo, a on dał w środek. Okej, Kamada. My też to bronimy. Naprawdę, wojna nerwów. Broni Neuer, trzeci rzut karny broniony przez Niemca. Puado broni Van der Voort. Co tu się dzieje? Naprawdę. Jedenastki zepsute coraz mocniej. Neuer w końcu wpuszcza. No i teraz, proszę Państwa, czy Marten van der Voort obroni? Chyba w prawo to będzie szło. Poszło w prawo. Van der Voort daje nam super puchar Niemiec. Także kolejne trofeum na naszym koncie. Mimo wszystko nie aż tak ważne jak D F B Pokal, ale możemy się z tego cieszyć, no bo jednak jakiś tytuł do naszej gablotki zaglądnie przed sezonem. Tutaj widzimy ten rzut karny z Sadio Mane, no a nasza ekipa idzie podnieść ten puchar.
No i mamy w końcu jakieś trofeum. Mówię w końcu, no bo trzeci sezon, dwa trofea na razie. Liczymy na to, że pod koniec tego trzeciego sezonu będzie ich więcej. No ale my już przechodzimy do Bundesligi, pierwszej kolejki z V F B Stuttgart. A my jeszcze dostajemy informację i wideo tak naprawdę, że Janek Bednarek wyjeżdża do Ajaxu, Sandberg do Young Boys Berno. No i nie zdziwię się, jeżeli Joachim Andersen też pojedzie do Newcastle United. Chociaż my tam żadnej odpowiedzi nie dostaliśmy, żeby rozmowy spełzły na niczym czy coś. Andersen jest dogadana sprzedaż za trzydzieści milionów. No właśnie. Za trzydzieści milionów i siedemset tysięcy. No jego możemy sprzedać. Kadles do Salernitany. Olof Oskar Johansson do A Z U Alkmaar, ale bez opcji wykupu przez przypadek to odrzuciłem. No mówi się trudno. My musimy sobie poszukać rezerwowego lewego obrońcy przede wszystkim. Le-, lewego obrońcy. Zobaczmy, kogo tu możemy kupić po prostu. Tych stoperów mamy aż za dużo. Stopera i też i tak będziemy musieli kupować. Kadioglu, ok, brzmi fajnie. Meyer, też nie najgorzej. Kupier, spoko. Ian Madsen wygląda też całkiem sympatycznie. No jest Przemek Frankowski, ale ja tutaj bym wolał mimo wszystko kogoś troszkę młodszego. No i naprawdę mamy szeroką gamę wyboru. A jeżeli chodzi o stopera, który mógłby wskoczyć tak naprawdę od buta do pierwszego składu, hmm, chciałbym, żebyście mi jeszcze przeskautowali tego Witka, bo reszta to pewnie i tak jest beznadziejna z tych nieprzeskautowanych. Linhart może nie, Hansko, ale niestety nam go nie sprzedadzą. Kehrer, Beyer, Bisak, Struik, Teze, Ginter. U, Ginter byłby też ciekawą opcją, okej. Szer, no i dobra, i na tym to się kończy. Jest Demiral, no ale Ginter byłby szeryfem. Nie, no, nie wydaje mi się, żeby nas Matthias Ginter mógł zawieść, a tak naprawdę mógłby nam do pomógł, jeżeli chodzi o walkę. Tak naprawdę o każdy tytuł w tym sezonie. No ale dobra, poczekajmy na odejście Andersena, nie wyprzedzajmy pewnych rzeczy, bo może Andersen zostanie i będzie zbędne kupowanie po prostu kolejnego stopera. No a przed nami mecze ze Stuttgartem. Krejci dostaje ofertę z Bayernu Monachium. No i tu już jest siedemdziesiąt trzy miliony. Zleć negocjacje. siedemdziesiąt pięć ja bym chciał. Minimum. Także zobaczymy, czy Bayern się zgodzi. Masz mocnych rywali do gry w podstawowym składzie, Wiktor, ale trenuj, trenuj, bo może za niedługo to ty będziesz numero uno w naszej obronie obok Krejciego, albo w ogóle zastąpisz Krejciego. Naszym celem elita europejska. Tak, dobrze tutaj Miro mówi, dobrze Miro tutaj prawi. Gechter coś tutaj też zadowolony jest, nie wiem o czym on powiedział, ale okej. Cieszmy się z tego, że naszym zawodnikom rosną morale.
No a przed nami, tak jak już zapowiadałem, mecz ze Stuttgartem, a w ataku Stuttgartu jest Czwanczara, który no wielokrotnie miał tutaj trafić do naszego zespołu, ale jeszcze <laughs> tutaj nie zawitał. Elanga do pierwszego składu, to na pewno. Lindelof, no bo jednak prosił o to, więc damy mu szansę. No i liczymy na dobre rozpoczęcie tego sezonu. Dostajemy w papę po prostu od Stuttgartu dwa do jednego. Co tu znowu nie gra? No halo. Schmidt cztery dziewięć, cztery dziewięć Krejci, pięć zero Lindelof, pięć zero Baku. No halo, no panowie. Pobudka, bo okej, okay, w pierwszej kolejce można wtopić, ale bez przesady, tak? Myślałem, że jednak po tym e, <laughs> Arsenalu będziemy naprawdę mocni. No i okej, Andersen sprzedany. Kadles do Auxerre. W porządku, tylko bez opcji wykupu. Myślę też jeszcze nad jednym stoperem, bo w głowie mam klasę światową już tak naprawdę, tak? Kliknijmy tylko sobie tu. Niklas Süle, proszę Państwa. Ja bym tutaj jeszcze Niklasa Süle widział. Wow, no to by było bardzo kosztowne, ale spróbujmy. Dlaczego nie mamy spróbować? Pieniądze mamy z transferów, więc może Niklas Süle będzie właśnie tą dobrą opcją. No, tylko tutaj musimy słono, słono zapłacić Dortmundowi sześćdziesiąt milionów. osiemdziesiąt osiem, wow! Nie przesadzajcie, Edin. siedemdziesiąt wam damy w takim razie. No tu już leci gruby pieniądz, siedemdziesiąt pięć. Coraz bliżej do gadania, siedemdziesiąt dwa. No i się zgadzają na sprzedaż Niklasa Süle. Na obecną chwilę jesteśmy troszkę wyżej notowani niż Dortmund, więc i tak zabieramy im kolejnego zawodnika. No, bym powiedział, że rozkradamy troszkę tą Borussię, ale no, takie są prawa silniejszych. Kluczowy zawodnik, ok. Czteroletni kontrakt, ok. Bez klauzuli wstępnego, ok. osiemdziesiąt tysięcy, no tutaj już idziemy grubo, idziemy po bandzie, ale Niklas Süle jest w Hercie Berlin. Zawodnik klasy światowej do nas dołącza w końcu. Joachim Andersen od nas wyjeżdża. No i na dobrą sprawę w końcu mamy kogoś solidnego, takiego, kto musi z marszu zmienić naszą grę w obronie. Po prostu. Ile tu przekliknięć musimy mieć, bo i wyjeżdżają, i wjeżdżają ci zawodnicy. Nie wiem, co jest ciekawsze. Czy oddajemy zawodnika do Liverpoolu, czy to, że Niklas Süle jest w Hercie Berlin. Nie mam bladego pojęcia, ale Mirosław Klose zaczyna działać swoimi, swoimi kontaktami. Yy, czy przywitaliśmy jakoś specjalnie Süle? Nie przywitaliśmy jakoś specjalnie Süle, szkoda.
Ale jeżeli udałoby nam się taką obronę utrzymać, jaką mamy na obecną chwilę, czyli Süle, Krejci, Schmidt, Baku, no to jestem przekonany, że to w końcu musi zacząć funkcjonować. Kluivert do pierwszego składu wskoczy. Yy, albo nawet Adeyemi. O, Adeyemi tu sobie zagra. Dajmy mu szansę, niech się wykaże. Yy, no i ja chciałbym zobaczyć, jak w debiucie z H S V Hamburg Niklas Süle sobie poradzi. Tu jeszcze kolejna cutscenka. Kto tym razem? Yy, kojarzy tę twarz? Ale nieważne. No tak naprawdę my możemy się nazywać Borussia Berlin. I to bez kradnięcia nazwy T B Borussii Berlin. <laughs> Ale no naprawdę, wielu zawodników do nas przyszło z Dortmundu. Krejci nie odejdzie do Bayernu. No i bardzo dobrze. Dla Bawarczyków specjalnie jeszcze byśmy mogli w tą cenę wygórować, ale byliśmy fair. siedemdziesiąt pięć milionów tylko chcemy. Nie chcą nam tych pieniędzy dać. Mówi się trudno. No dają siedemdziesiąt trzy, a siedemdziesiąt pięć nie chcą. Typowe zagranie bawarskie. No ale dobrze, mecz z H S V Hamburg. No tutaj już musimy wygrać. Juventus chce Antona Stacha. No i niestety, ale puścimy go do tego Juventusu. Dają siedem milionów więcej ponad, jeżeli chodzi o ofertę za Antona. No to Anton, dziękujemy Ci za granie. Po prostu idź do Juventusu dzielić i rządzić. My sobie damy radę. No, przed nami mecz z H S V. Najprawdopodobniej ostatni mecz z Antonem Stachem na pokładzie. No ale tu już liczymy na solidne zwycięstwo. I wygrywamy dwa do jednego. Anton Stach z bramką i Burkhardt. Jak Süle sześć i pół, Adeyemi sześć osiem, siedem zero Lukebakio, ok. Ważne, że wygrywamy. Z Hamburgiem nie mogliśmy wygrywać. Gdzieś na nas mieli jakiś patent zawodnicy czy trener H S V. Może być jeszcze lepszy Karim. No a my sobie tylko poczekamy. Tak naprawdę na oficjalkę i pożegnanie Antona Stacha. Anton Stach wyjeżdża do Turynu. Nie, to Jan Nowak jest do Martimo, przepraszam. Już tutaj chciałem lament swój głosić. Ale nie, Anton Stach jednak też do Juventusu Turyn. Także niestety, ale żegnamy Antona Stacha. Zobaczmy sobie jeszcze, co tam w wieściach piszczy. No Niklas Süle ok. Anton Stach w Juve. Juve spełnia, znaczy Hertha spełnia warunki. No, także cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Troszkę nas rozkupują, ale my też rozkupujemy innych. Tak wygląda na obecną chwilę nasz zespół. Uważam, że ten zespół ma naprawdę wielki potencjał. Pytanie, czego wykorzystamy, ale o tym przekonamy się w następnym odcinku. Także do usłyszenia. Cześć!